Był taki gość, The One and Only, o nim mówią. Ty jeden, jedyny Tomir w Polsce, który chciał sobie kupić BMW. Cześć, kolego. Cześć, Siema, hej, Dobrze Cię widzieć. Tomir był miłośnikiem BMW. Pytanie, czy teraz jest fanem Citroena? W zakupie kontrolowanym wybrał właśnie francuskie kombi C5 z dwulitrowym dieslem. Jak za tę kwotę auto było wyjątkowo młode i bogato wyposażone. Jak Ci się jeździ tym BMW, które miałeś kupić? Stanęło na cytrynie. Stanęło na cytrynie. I to była piękna chwila, słuchajcie. BMW pierwszych, po pierwszych zdjęciach już odpadła mhm. z przedbiegów, także została, została cytrynka. Da super, super. Zupełnie zmienił się mój komfort jazdy. Trzeba jestem, oszczędzać swój własny organizm. Jestem prawda? mega zadowolony. To hydropneumatyczne zawieszenie naprawdę robi robotę. Psuło się coś? Nie. Od Ale w... szczerze, bo no. widziałem zawahanie w spojrzeniu twem Nie, bo. W programie pokazaliście, że naprawa będzie kosztowała 2,5, a ja tam chciałem jeszcze zrobić więcej, więc wyszło 3,5. W tym Aha. wymiana miecha, y, pneumatycznego zawieszenia i akumulatora to takie najgorsze rzeczy. Mhm. Czyli głównie po mieście katujesz, czy zasuwasz trasy gdzieś sobie też? Wiesz, ile zrobiłeś, co? jaki przebieg? No, 9 tysięcy zrobiłem 9, przez ten nieczyma. czas. Komfortowo, no, pierwsza jazda no, jaką to miałem to... i wybierały te wszystkie nierówności na drodze, to po prostu był, była bajka. Ile pali? Rozsądnie. No. Zależy od buta. No. Yy, ale w tych tak, butach ile pali? W tych butach pali około 9. 9? Tak. Jak jadę w trasę, to nawet do 6,5 schodzi. Przypomnijmy, że to jest diesel, tak? 163 tak. konie i automatyczna skrzynia biegów. Więc jest moc, tak jest, jest moment obrotowy i jest ogień. To sprawdźmy go. Przewieziesz mnie troszkę? No myślę, że chętnie. No to proszę bardzo. Proszę bardzo. Tysiąc kilometrów takim autem, wysiadasz i idziesz do pracy. Rzeczywiście, jak z BMW się przesiadłem, no to, to te dłuższe trasy nagle zaczęły nie być tak uciążliwe, no. No właśnie, jesteś przy, klasycznym prawda. przykładem na to. Na tę sytuację w tym programie, którą uwielbiam, że ktoś przychodzi i szuka czegoś, a wyjeżdża zupełnie czymś innym. Z czego korzystasz tutaj, powiedzmy? Korzystasz z tego sterowania, z kierownicy? Tu z jest z tych problem. Rzeczy, bo, jak się bawimy tutaj teraz? Ten na, stojąco? ten na przykład pokrętło mhm. działa, żyje własnym życiem, ale jak kogo smierzesz w którąś stronę i widzisz, tu jest jakieś szaleństwo. Aha, raz działa, raz nie a, działa. Czyli jakiś mikrostyk odciąć. I to są, niestety, tak. to są niestety rzeczy we francuskich samochodach, które denerwują. Bo właśnie się miałem zapytać Cię, czy coś z elektryki, elektroniki Ci? No to doskwiera. jest pierwsze, to jest, co to jest? To poklętu, jedna tak? rzecz. A druga rzecz, że czasami jest tak, że zaczynają mi rygać światła, te takie nocne, nie? Te, te drogowe. One gaśnie zupełnie? Więc mm -hmm. ja się muszę zatrzymać. Zgasić samochód, odpalić i, i działa z powrotem. Ale już od jakichś tam trzech miesięcy, czterech miesięcy nie miałem tej sytuacji. Naprawiło się, samo, Sa samo się naprawiło. <laughs> Program wasz mi otworzył umysł, żeby się bawić motoryzacją. Także już mam plan, że teraz, po ponad trochę, ponad dwóch latach, tego sprzedaję gdzieś w lepsze ręce, aby mhm. wybrał coś następnego. No bo. Szkoda czasu jeździć tym samym. Ja nie mam mu nic do zarzucenia, ale ale trzeba chcę, próbować. Chcę trzeba próbować no. tej motoryzacji. No i to jest piękne hasło, które może podsumować tę jakże cudną przejażdżkę po części korkową, a po części nie. Bardzo ci dziękuję. To była dziękuję. wspaniała przygoda naprawdę. Jeździł BMW, wsiadł Citroena, zachwycił się. I tyle. I co ja mogę biedny na to poradzić?